Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu, w którym sprawdzimy myśli, uczucia i zamiary osoby z Waszego serca, z Waszych myśli na ten moment. Dzisiaj będzie jedna grupa. Zobaczymy na początku karty, które wskażą na przeszłość, ewentualnie stan obecny w relacji i potem będziecie w stanie stwierdzić, czy to jest Wasza historia, czy niekoniecznie. Jeżeli nie odnajdziecie się w tej historii, to zapraszam Was do obejrzenia innych filmów o podobnej tematyce, które są już na kanale. Być może któraś z tamtych historii będzie Waszą. Pamiętajcie, że czytanie jest czytaniem ogólnym, więc na pewno nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Jest to także czytanie bezterminowe, także będzie obowiązywało wtedy, kiedy na nie traficie. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje, za to, że dajecie znać, jak te czytania z Wami rezonują i jeżeli pod tym filmem również zostawicie komentarz, lajka albo zasubskrybujecie kanał, to będzie mi bardzo, bardzo miło. A jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, to zapraszam Was do opisu pod filmem. Tam znajdziecie adres mailowy do kontaktu albo mojego Instagrama, gdzie dostępna jest aktualna oferta. No dobrze, zobaczmy sobie w takim razie, jaka historia nam się tutaj pokaże. Poproszę o karty, które wskażą na przeszłość, ewentualnie stan obecny w relacji, w historii relacji, o której dzisiaj tutaj będziemy mówić. Mamy Królową Buław już na początku. As miecz i karta Księżyca. Okay. Co jeszcze tutaj się działo wcześniej, albo co się dzieje aktualnie? Jest piątka pentakli i siódemka mieczy. Ok. A na spodzie jest dwójka mieczy. Dobra, słuchajcie, to teraz tak, jeśli chodzi o historię, o to, co miało miejsce tutaj w przeszłości, w relacji, o której tutaj dzisiaj mowa, ewentualnie co ma miejsce teraz obecnie. No ktoś tutaj na pewno jest na jakimś rozstaju dróg, ma jakąś decyzję do podjęcia i ma trudność z podjęciem tej decyzji z różnych przyczyn. Natomiast po pierwsze pokazuje mi się tutaj energia żeńska jako bardzo pewna siebie, wiedząca dokąd i po co zmierza. To jest tutaj energia żeńska, tak mówię ogólnie, bo możecie wy się odnajdywać w tej energii, może to dotyczyć tej osoby, o którą tutaj pytamy. Natomiast energia żeńska pokazuje mi się jako ktoś taki, no właśnie, kto już tutaj przepracował jakieś takie swoje być może niepewności co do poczucia własnej wartości. No to jest ktoś zdecydowanie, kto wie, dokąd zmierza, wie, kim jest, wie, jaki ma potencjał, wie, dokąd zmierza, ktoś bardzo przebojowy.
Cały czas mierzący coraz dalej, tak? Czyli tutaj ja czuję, że ta energia żeńska jest taka wyrywająca się naprzód. To jest ktoś, kto cały czas potrzebuje tutaj jakiegoś impulsu, działania, wychodzenia z inicjatywą, ktoś, kto no, nie zadowala się jakimiś, wiecie, półśrodkami albo byle czym po prostu, tak? Czyli tutaj ta energia żeńska jest pokazana jako taka bardzo, bardzo ambitna i jako ktoś zdeterminowany tutaj właśnie do tego, żeby przewodzić, żeby jakieś właśnie swoje cele osiągać. I tak jak mówię, ktoś dbający o siebie, zarówno pod kątem duchowym, fizycznym, emocjonalnym, też ta osoba nie będzie przebywała za długo w miejscach, w których nie czuje się w jakimś stopniu kompatybilna albo nie czuje, że pewne jakieś jej takie wizje i oczekiwania są zrealizowane w partnerstwie, w pracy, czy w jakichś takich właśnie przestrzeniach, w których gdzieś tam, wobec których ona ma te takie jakieś perspektywy, tak? I kiedy te perspektywy nie są spójne z rzeczywistością, ze stanem faktycznym, no to ta energia żeńska tutaj jakby odchodzi od tego. To mi się pokazuje przede wszystkim. No z tą kartą Księżyca i Asa Mieczy były jakieś niedopowiedzenia i generalnie ja mam takie poczucie, że była jakaś komunikacja tutaj. Nie wiem, czy ta królowa buław tutaj wyszła z tą komunikacją, ta energia żeńska, czy to tutaj z drugiej strony to wyszło. Natomiast pokazuje mi się, że coś, co było ukryte, tak jakby wyszło na wierzch, że tu była jakaś komunikacja, ewentualnie ktoś mógł sobie z czegoś zdać sprawę, jeżeli nie było tej komunikacji takiej faktycznej, tak, na zasadzie wymiany wiadomości, jakiejś rozmowy, to tak jakby ktoś już albo się dowiedział o czymś, co wpłynęło na bieg tej relacji i na ten moment to też obowiązuje w jakimś stopniu, czyli po prostu tutaj no doszło do jakiejś jasności, doszło do jakiegoś zebrania jakiejś perspektywy, natomiast coś było ukryte, czegoś ktoś wcześniej nie widział i albo to zostało zakomunikowane w taki jasny, wyraźny sposób, albo po prostu ktoś coś zobaczył gdzieś, albo doszedł do jakichś przemyśleń, które w jakimś stopniu nadały tej relacji jasność, czyli po prostu coś, co nie zostało wypowiedziane wcześniej w tej relacji, albo zostało wypowiedziane, albo ktoś po prostu się dowiedział o tym tak czy inaczej, tak? Ale tutaj jest tak jakby jakaś tajemnica, jakby coś, co było ukryte, wychodzi na wierzch, tak? I już dalej to nie jest tajemnicą. Coś tutaj nabiera jasności. No to nie były raczej dobre informacje, bo mam takie poczucie, że doprowadziły do takiego jakiegoś stanu smutku, żalu być może nawet, takiego poczucia, że ktoś coś stracił. Ktoś stracił coś, co było istotne, ktoś stracił coś, z czym mógł wiązać przyszłość, nadzieje jakieś swoje.
To nie były dobre informacje w każdym razie, tak? Czy to przekazywane, czy to w jakikolwiek inny sposób tutaj doszło do tego dowiedzenia się, tak? Czy tam domyślenia się czegoś, ale tak jakby no to, co stało się tą jasnością, to, co przestało być tym księżycem, czy jakąś tajemnicą i właśnie stało się tą jasnością, pokazuje mi się jako no taka raczej niezbyt dobra wiadomość, tak? Nie, taka nie, raczej nieprzyjemna, coś takiego, co właśnie dało takie poczucie smutku, utraty czegoś istotnego. Z tą siódemką mieczy tutaj mam wrażenie, że ktoś się mógł dowiedzieć o tym, że ktoś robił coś za czyimiś plecami. Czyli na przykład ta wiadomość, ta tajemnica, która wyszła, to mogło być to, że ktoś tutaj na przykład jest w stałej relacji, o tym nie mówił wcześniej. Albo że ktoś robił jakieś rzeczy na niekorzyść drugiej osoby. Tak? Natomiast no, widzę tutaj jakieś takie poczucie, że no właśnie coś było ukryte i to nie było nic dobrego, tak? To nie było tak, że to była dobra wiadomość, to nie było tak, że ktoś poczuł ulgę, kiedy się o tym dowiedział, tylko właśnie raczej to sprawiło smutek i doprowadziło tutaj do jakichś takich, do takiego przekonania, że kurczę, ta osoba jednak nie robiła tego z myślą na przykład o moim dobru, tylko tutaj faktycznie myślała o swoich jakichś pobudkach, tak? O swoim jakimś dobrobycie, ukryła coś przede mną w każdym razie. Więc tak to mi się tutaj pokazuje i to może dotyczyć Was, tak? Czyli na przykład Wy możecie mieć takie postrzeganie na temat tej osoby, albo po prostu w jakiś inny sposób to się z tą historią może tutaj łączyć. No i ta dwójka mieczy, czyli jest tu jakiś dystans, jest potrzeba podjęcia decyzji, najprawdopodobniej co dalej z tą relacją, z tą znajomością, czy na przykład dalej będziecie chcieli tutaj być jakoś powiązani z tą osobą, która być może właśnie doprowadziła Was do takich przemyśleń i do takiego smutku, że no działa jednak na Waszą niekorzyść. No ewentualnie tutaj po prostu jakiś dystans może być między Wami, tak? Taka potrzeba przemyślenia sobie sytuacji, odpowiedzenia na pytanie, co teraz dalej właściwie powinniście zrobić. Także tego typu historia mi się tutaj pokazuje, dosyć specyficzna. Także jeżeli to nie jest Wasza historia, to proszę zobaczcie inny film na kanale, a ja sprawdzę, jakie są aktualne myśli. Zobaczmy sobie, jakie są myśli Waszej osoby. Jakie są myśli osoby, o której tutaj jest mowa w tym czytaniu? Co ta osoba ma w myślach? Poproszę o przekaz. Jakie są myśli? Siódemka kielichów. Piątka pentakli. Jakie są myśli? Trójka buław, ok. Co jest w przestrzeni serca? Jakie są uczucia osoby, o której jest to czytanie? Co tutaj mamy w sercu? Czwórka mieczy.
Jakie są uczucia? Rycerz kielichów. Czwórka pentakli. Ok. A jakie są zamiary? Zamiary to potencjalne działania. One nie zawsze pokazują to, że faktycznie ktoś podejmie jakąś akcję. Chociaż może tak też być. Zaraz sobie zobaczymy, co nam tu wyjdzie. Jest dziesiątka kielichów. Jakie są zamiary? Dwójka buław. Jakie są zamiary? I trójka mieczy. Ok. W tle jest arcykapłan. W tle jest arcykapłan, to faktycznie może mówić o tym, że jest jakaś stała relacja, inna, czyli że to przynajmniej jest relacja trójkowa. Nie musi tak być, ale jest to prawdopodobne z tym arcykapłanem. Zaraz sobie jeszcze tutaj przejdę do omawiania tego dalej. Natomiast tak, jeśli chodzi o myśli, mam tu siódemkę kielichów, piątkę pentakli i trójkę buław. Ktoś ewidentnie zastanawia się nad tym, jaka jest jego droga i jaki jest jego potencjał na przyszłość. To może być związane właśnie z wychodzeniem z jakiegoś poczucia straty, jakiegoś braku. To może dosłownie mówić o braku finansowym, czyli ktoś tak jakby rozważa, jakie ma tutaj, jaką ma przestrzeń do tego, żeby na przykład trochę finansowo się odkuć w jakimś stopniu. Tu już nawet mogły być jakieś wstępne plany podjęte i teraz tak jakby ta osoba czeka na zielone światło. Czeka na to, aż te takie plany, które podjęła, te takie tutaj wstępne być może właśnie jakieś wizje na temat przyszłości, no, będą miały szansę się uskutecznić. Natomiast ta osoba, o którą tutaj pytamy, ona jeśli chodzi o myśli, jest w takim momencie przejścia. Jakiś etap ma już za sobą, coś wie, że ją czeka i tutaj jest bardzo dużo takiego, może takiego też życzeniowego podejścia, czyli tutaj jest dosyć dużo takiego marzycielstwa, jeśli chodzi o przyszłość i o to, jak ta przyszłość może wyglądać. I ta osoba jest właśnie w tym okresie przejścia między tym starym a nowym, czyli wyjściem z jakiegoś braku, z czegoś, co nie jest satysfakcjonujące, z czegoś, co dostarczyło być może właśnie jakiś smutek, jakieś niezadowolenie, czy to była kwestia relacji, czy to była kwestia pracy, czy jakichś środków materialnych, tak? To będzie tutaj bardzo, bardzo indywidualna sprawa. Jak najbardziej może się to tyczyć relacji, która gdzieś tam już nie jest spełnieniem, też właśnie z tym arcykapłanem w tle, to szczególnie jeżeli wiecie, że ta osoba na przykład jest w jakiejś stałej relacji, no to tak jakby tutaj raczej nie ma takiego myślenia o tym, że będziemy się odbudowywać, tak? Tylko raczej tutaj jest takie marzycielstwo, że co gdyby jednak ta osoba zrezygnowała z tej relacji, jakie tutaj ma możliwości, jak na przykład wtedy finansowo mogłaby sobie radzić, będąc w zupełnie nowej przestrzeni, w zupełnie nowym miejscu. Tutaj jest dużo tego typu właśnie przemyśleń. Natomiast ja nie bardzo tutaj czuję taką energię, że ktoś chce coś odbudować. Ktoś ma bardzo tutaj jakieś silne wartości, natomiast mam takie poczucie, że to są też takie wartości, które ktoś ma względem, jakieś takie wizje, które ktoś ma względem partnerstwa, ale to nie będzie siedzenia na siłę w czymś, mam takie poczucie. Tylko tutaj bardziej jest właśnie taka energia, że no coś nie jest satysfakcjonujące, coś nie jest spełniające, więc ta osoba tak jakby ucieka myślami ku jakimś takim, wiecie, pozytywnym kierunkom, ku jakimś możliwościom, które przed tą osobą stoją. Więc tutaj jest jakaś <laughs> chęć zostawienia czegoś za sobą i ruszenia w nowym kierunku, w kierunku czegoś, co będzie takie bardziej stabilne, bardziej pocieszające dla tej osoby w jakimś stopniu, takie bardziej uszczęśliwiające ją. Dużo takich jakby właśnie dużo jakiejś takiej tego marzycielstwa, tej iluzji tutaj też jest. Tak? Czyli ta osoba wie, że ma możliwości, wie, że ma wiele dróg, które może wybrać i tak jakby zastanawia się też, na ile będzie mogła wybrać którąś z nich, czyli na ile na przykład finansowo może sobie pozwolić, żeby wybrać opcję A, a na ile na przykład tutaj ma przestrzeń do tego, żeby sobie wybrać opcję B i tak dalej, i tak dalej. Więc tak jakby ta wasza osoba tutaj rozważała jakieś opcje, jakieś szanse do tego, żeby właśnie się z czegoś uwolnić i pójść w kierunku czegoś, co będzie bardziej satysfakcjonujące dla niej. Tak jakby chciała rozpocząć jakiś nowy rozdział w swoim życiu. I dużo o tym myśli. O tym, jakie ma możliwości, na ile może je zrealizować, tak? Też właśnie pod kątem tych takich materialnych na przykład aspektów. No i czeka tak naprawdę, kiedy tutaj się pojawi jakieś zielone światło, żeby mogła faktycznie w tym kierunku zadziałać. No jeśli chodzi o przestrzeń serca, mam czwórkę mieczy, rycerza kielichów i czwórkę pentakli. Czwórka mieczy mówi o tym, że faktycznie było tutaj wcześniej jakieś zranienie, z którego wasza osoba wychodzi, czyli jest tutaj jakaś taka energia uleczania siebie, być może to było jakieś inwestowanie też w to coś, z czego wasza osoba rezygnuje, po to, żeby to uleczyć. Natomiast to też wynikało z tego, że wasza osoba jak w coś już zainwestowała, to ona jest do tego bardzo mocno przywiązana. Więc mimo wszystko tutaj było dużo takiej nadziei na to, że coś się faktycznie uda odbudować. To też nie jest tego typu energia i tak czuję, że być może już na przestrzeni umysłu ta osoba wie, że lepiej jest się od czegoś uwolnić, a na przestrzeni serca ona jeszcze jest w jakimś stopniu związana tak z tym czymś, od czego albo od kogo próbuje się uwolnić. Jest tutaj dużo jakiegoś takiego, wiecie, podejścia, że kurczę, już tyle czasu, tyle pieniędzy na przykład, tak, tyle energii w coś lub w kogoś tutaj zainwestowałam, zainwestowałem i teraz, no właśnie, w sumie Jest tutaj to takie poczucie połączenia i przywiązania w jakimś stopniu do tej osoby albo do tego środowiska. Natomiast ja tutaj też widzę to, że ta osoba zależy jej na jakiejś stabilizacji, a mam wrażenie, że tutaj coś nie jest dla niej spełniające, coś nie jest dla niej satysfakcjonujące. Ta osoba bardzo potrzebuje albo mieć poczucie kontroli nad czymś, albo nad kimś i być może ktoś nie daje tego poczucia kontroli tej osobie odczuć, tak? Czyli ta wasza osoba może, wiecie, bo tutaj jest ktoś taki, kto może mieć taką potrzebę właśnie wiedzenia, jak się coś potoczy, albo co ktoś zrobi, tak? Takiego, no tak jak mówię, ta kontrola mi się tu pokazuje. I ta osoba albo to środowisko jest właśnie mało przewidywalne i to może być coś, co albo wasza osoba próbuje to uleczyć, tą właśnie taką potrzebę kontroli, albo po prostu no, widzi, że nie ma tej kontroli tutaj nad kimś, więc może tutaj dlatego się wymiksowywać z tego środowiska albo z tej relacji. Ale jest tutaj chęć mimo wszystko i taki jakiś romantyzm w tej osobie i w przestrzeni serca. I ta taka nadzieja, że no właśnie, to może nie jest to, tak, to miejsce albo ta osoba, ale gdzieś tam jest ktoś dla tej osoby, kto będzie właściwy. Tylko tutaj, no właśnie, ta osoba jest, myślę, świadoma tego, że jakiś proces uleczania musi się jeszcze dokonać i że no, trzeba będzie tutaj zgromadzić też jakąś taką stabilizację wewnętrzną. Albo też może wasza osoba być dosyć mocno teraz skupiona na aspektach finansowych i to też traktuje jako taki priorytet, ale to się gdzieś tam z tymi uczuciami miesza, tak? Ta energia właśnie tutaj jakiejś potrzeby stabilizacji materialnej z chęcią na przykład tutaj jakiegoś zaangażowania uczuciowego. Mam takie poczucie, że te energie są tutaj w jakimś stopniu no właśnie takie wymienne. Tak w głębi serca ja mam poczucie, że to jest ktoś, kto ma no właśnie taki być może problem z tą kontrolą, ale to jest jednak ktoś, kto jest romantyczny w przestrzeni serca. Ma tutaj też jakiś ten aspekt taki romantyczny, może tego absolutnie po sobie nie pokazywać, ale ten taki romantyk, romantyczka w tej osobie jest tutaj jak najbardziej. I to też może trochę jakby zwodzić tę osobę, że ona ma jakieś takie iluzje względem partnerstwa. I jeżeli coś nie jest kompatybilne z tą wizją, z tą jakąś taką iluzją być może, albo właśnie z tą wizją, bo okazuje się ona być iluzją, no to tak jakby ciężko jest tej osobie z tego zrezygnować, tak faktycznie się uwolnić tutaj uczuciowo od kogoś lub od czegoś, ale no tak w myślach to już tutaj rozpatruję to, że trzeba będzie najprawdopodobniej gdzieś tam wyruszyć, tak? Zastanawia się nad tym. No i tutaj jeśli chodzi o zamiary, jest dziesiątka kielichów, dwójka buław i trójka mieczy, czyli tak jakby, no właśnie, było tutaj jakieś zranienie, jest chęć, czuję, że to potwierdza po raz kolejny, że jest tutaj osoba, która jest w stałej relacji, albo przynajmniej w jakimś takim długoterminowym związku, gdzie no właśnie jest tutaj to, takie jakieś rozczarowanie tym, jak ta stabilizacja, jak ta rodzina, jak to coś, co tutaj ta wasza osoba budowała, albo jakie miała oczekiwania być może względem tego partnerstwa, jak to się w rzeczywistości potoczyło. I tutaj jeśli chodzi o zamiary, mam wrażenie, że jest jakaś chęć właśnie wyprowadzenia się, porzucenia tej relacji, tego kogoś. Tak to trochę tutaj wygląda. No ktoś ewidentnie jest jakby zraniony tym, jak rzeczywistość wygląda, a jaka być może była wizja, jakie były obietnice, jakie były tutaj pierwotne jakieś, wiecie, oczekiwania względem tej relacji, jak to będzie wyglądało. No ktoś jest tutaj niezadowolony i ma zranione serce i czuje, że tutaj już nie ma chęci do tego, żeby inwestować w to dalej, tylko bardziej jest taka chęć, żeby się uwolnić od kogoś lub od czegoś. Więc to może być stała relacja, to może być cokolwiek innego, tak? Jeżeli na przykład wiecie, że wasza osoba nie jest w stałej relacji, to może być chęć uwolnienia się na przykład od czegoś, co w głowie waszej osoby i w przestrzeni serca jest dla niej bardzo, bardzo istotne. To może być jakaś sprawa tutaj zawodowa albo jakaś inna przestrzeń, tak? Względem której wasza osoba miała jakieś wizję, jakiś obraz tego, jak to będzie wyglądało i to według jej obrazu było czymś bardzo, bardzo pozytywnym, miało ogromny potencjał, ale tak jakby, no nie, tutaj jest to zranienie i jest to takie zastanawianie się, że nad tym właśnie, co teraz zrobić z tym. Ale ja mam takie poczucie, że to zranienie jest bardzo świeże, gdyby ta osoba podjęła decyzję teraz, nie, raczej nie widzę tutaj za bardzo opcji do tego, żeby to ratować. Tylko raczej jest ta właśnie taka myśl, że okej, no to ktoś tutaj w coś zainwestował dużo czasu, dużo, dużo energii, dużo pieniędzy być może, ale to zranienie jest bardzo, bardzo silne. Ale jest ten taki rozstaj dróg. Czy kierować się bardziej tą taką wizją, którą ktoś miał na temat tego partnerstwa i czy ta wizja jest jeszcze realna do uzyskania, czy tutaj faktycznie jakby ruszyć i przed siebie i się jakby uwolnić od tej relacji. Także tak to tutaj wygląda. Jeszcze sobie wyciągnę kartę rady dla Was, żebyście być może tutaj jakoś mieli podpowiedź taką z kart. Co właściwie w tej sytuacji zrobić? Jak Wy się możecie tutaj odnaleźć? Poproszę o kartę radę dla osób, które oglądają to czytanie. Poproszę o kartę radę dla osób, które oglądają to czytanie, z którymi ta historia rezonuje. Proszę o przekaz.
No, coś mi się tu wyrywa. Dziesiątka pentakli. Skupcie się przede wszystkim na swojej stabilizacji, na tym, co w waszej ocenie ma szansę przetrwać lata. I w to inwestujcie swoją energię, w to inwestujcie swój czas, w to inwestujcie swoje finanse. Skupiajcie się na tym, co naprawdę w waszej ocenie, co wy będziecie czuć i widzieć, że ma to szansę doprowadzić tutaj do takiej właśnie wieloletniej, wielopokoleniowej stabilizacji. Patrzcie też właśnie na partnerów, tak? Jeżeli szukacie partnera, to tutaj z tą kartą umiarkowania, która jest w tle, nie odrzucajcie kogoś, kto może być waszym zupełnym przeciwieństwem, ok? Nie odrzucajcie kogoś, kto może być waszym przeciwieństwem, tylko właśnie patrzcie na to, czy te wasze takie długoterminowe wizje na przyszłość są kompatybilne i z kim wy czujecie, że macie ten potencjał faktycznie stworzenia czegoś na lata, kto też ma podobną wizję, że inwestuje w coś, że faktycznie coś od siebie daje, żeby w partnerstwie zbudować taką stabilizację. Tak? Czyli nie tylko ten, kto mówi, że coś zrobi, ale ktoś, kto faktycznie inwestuje, ktoś, kto faktycznie widzicie, że poświęca Wam swój czas, inwestuje w Was też właśnie jakoś tutaj być może materialnie, czyli w taki sposób może Wam też okazywać tę swoją miłość i zaangażowanie i kogoś, kto tutaj energetycznie też jakoś Wam daje odczuć, że tak, że myśli o Was w taki długoterminowy sposób. Także tutaj na to zwracajcie uwagę, na to, co ma szansę być budowane właśnie wspólnymi siłami i na takich solidnych fundamentach. To nie będzie nic szybkiego. To nie będzie nic prędkiego, to nie będzie nic, co wiecie, z momentu na moment będzie stworzone. Tylko tutaj jest właśnie pokazane to, że bardziej coś, co będzie długoterminowe i będzie budowane powoli, ale faktycznie będą te fundamenty stabilne, niż coś, co się gwałtownie pojawi w waszym życiu i może równie gwałtownie runąć. Także tutaj rada jest taka, żeby się właśnie skupić na tym, co jest takie długoterminowe, na waszym bogactwie, na waszej obfitości i na tym, co zgodnie z waszą wizją będzie właśnie miało potencjał do tego, żeby przetrwać lata. Tak? Także tak to tutaj wygląda. Dajcie znać, czy to była wasza historia, jak to z wami zarezonowało. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie lajka, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia następnym razem.